Witam na pomeczowej konferencji. Mecz Anwil Włocławek Polpharma Starogard Gdański. Niesamowite wejście w nowy rok w Hali Mistrzów. Świetne widowisko, sto dwadzieścia dwa sto piętnaście po dwóch dogrywkach wygrali włocławianie razem z Państwem. Trener zespołu gości pan Artur Gronek i zawodnik, były zawodnik Anwilu Kasper Młynarski. Trenerze, oddaję głos.
Dobry wieczór, witam wszystkich. Myślę, że oba zespoły pokazały fajne zawody. Myślę, że to dobrze się oglądało dla kibiców, było troszeczkę emocji, dwie dogrywki. A gratulacje dla zespołu Anwilu za, za cierpliwość tak naprawdę w ostatnich minutach. Dla trenera Igora, że, że znalazł tak naprawdę sytuację pod koszem, żeby nas zaatakować. Nie mieliśmy troszkę odpowiedzi. Daliśmy sobie zebrać dziewiętnaście piłek w ataku, niestety to troszkę za dużo. Ja nie, ja nie dmucham.
Nie. Proszę, proszę, trenerze, proszę.
Myślę, że dziewiętnaście piłek w ataku to za dużo, daliśmy sobie zabrać na wyjeździe i tak naprawdę to jest konsekwencją też sześćdziesięciu punktów z pomalowanego. Niestety przegrany dla nas pojedynek, natomiast dla całego zespołu chciałbym i sztabu też złożyć naszego gratulacje za to, że panowie walczyli tak naprawdę do końca o każdą piłkę, pokazaliśmy charakter i egzekucję tego, co chcemy robić w ataku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Tyle trener Artur Gronek. Kasper, komentarz, komentarz twój poprosimy.
Ja po pierwsze chciałbym podziękować drugi rok z rzędu za bardzo fajne przyjęcie przez kibiców tutaj na prezentacji. Gratuluję zespołowi Anwilu wytrwałości w dogrywkach. My na pewno pokazaliśmy sobie po raz kolejny, jakie drzemią w nas możliwości i na pewno będzie to świetny, świetna motywacja do pracy na dalszą część sezonu. Niestety porażka, mimo tego, że mecz był bardzo ładny, no to dochodzi do tego kolejna porażka do bilansu i wracamy do domu. W niedzielę mamy najważniejszy mecz tak naprawdę z tego, z tego tygodnia. Musimy wygrać z Rosą u siebie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera lub zawodnika? Nie, nie ma pytań. Druga część konferencji razem z Państwem, przedstawiciele tym razem zespołu Anwil Włocławek, Igor Milicić, trener i Josip Sobin. Dzisiaj szesnaście punktów, jedenaście zbiórek, double-double Josipa, a Anwil Włocławek wygrał po dwóch dogrywkach sto dwadzieścia dwa sto piętnaście. Fantastyczne spotkanie. Trenerze, poprosimy o komentarz.
Fantastyczne spotkanie w, w ataku na pewno, ale to wiemy, że spotkały się dwie drużyny, które dobrze grają w tym sezonie w ataku.
Natomiast i jak, jak zwykle cieszymy się z wygranej i tak naprawdę te mecze przepychamy, ale nie możemy się cieszyć z obrony, którą prezentujemy w, na przekroju całego sezonu. Ten zespół ma dużo większy potencjał, żeby grać w obronie e, bardziej skutecznie niż, niż mieliśmy to w poprzednich latach. Zawodnicy są mądrzy, natomiast to, co prezentujemy w obronie, nie jest wystarczające. Musimy zagrać dużo lepiej. Zawodnicy muszą zagrać z większą determinacją, pokazać, że chcą grać w obronie to, co, co się umawiamy. Żeby nie było tak, że wszystko jest źle, na pewno ten kolejny mecz wygrywamy z determinacją na zbiórce, z czego się bardzo cieszę. To jest jeden krok do przodu i teraz trzeba zrobić drugi i trzeci krok do przodu.
Tyle trener Igor Milicić, dziękuję. Josip, your comment on the game, please click the button. Yes.
Uh, in the end, uh, win is counted, so congratulations to our team. Uh, we showed a lack of concentration, I think, in defense, especially on their uh, three-point shooting. We let them easy, easy shots and they scored. Uh, but uh, in the end, the most important uh, is we got win. Uh, congratulations to the Polpharma team too, because they showed they showed very nice basketball and uh, a good uh, fight.
Josip Sobin powiedział, przede wszystkim liczą się zwycięstwa, natomiast zdecydowanie dużo błędów w zespole Anwilu Włocławek, zbyt dużo otwartych rzutów za trzy punkty dla zespołu gości, braki w koncentracji w defensywie. Ostatecznie jednak liczy się zwycięstwo i, i to jest istotne. Gratulacje jeszcze dla zespołu Polpharmy za dobrą koszykówkę. Czy są jakieś pytania do trenera lub zawodnika? Nie ma pytań. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w sobotę.